Moi drodzy, Ania Witowska robi rewolucję finansową wśród kobiet, uczy je, jak zarabiać na giełdzie i sięgać po niezależność finansową. Stoją za nią tysiące kobiet, być może nawet więcej niż tysiące, setki tysięcy z tego, co obserwuję.
No tak, bo kobiety się trochę boją przyznawać do tego, że inwestują. Także wiele z nas robi to jeszcze tak po cichutku. Natomiast jest nas coraz więcej i moje serducho się mega, mega raduje, ponieważ kobiety zaczynają dbać o swoje finanse.
Ania Witowska, Warren Buffett w spódnicy <laughs> i uczy, jak zarabiać jak na Wall Street i kobiety, które z Anią są w zespole, budują swoje majątki.
Ha, ha, ha.
Ania pokazuje, że nieważne, gdzie zaczynamy, ważne, gdzie w życiu postanawiamy dojść. Jej własna historia od bycia wyrzuconą ze szkoły w wieku 14 lat do stworzenia osobistego imperium i stania się inspiracją dla tysięcy kobiet pokazuje, że jeżeli czegoś naprawdę chcemy, to to możemy.
Dokładnie tak. Jeżeli naprawdę nam na czymś zależy, to znajdziemy sposób, aby po nasze marzenia, w tym przypadku po niezależność finansową sięgnąć.
Aniu, jak zacząć więcej zarabiać i mniej pracować? Jakie są takie twoje złote zasady?
Dziękuję Ci bardzo za to pytanie, ponieważ ono tak naprawdę nada ton naszej rozmowie. I nie wiem, czy słyszałaś, Milena, kiedyś takie powiedzenie, że jeżeli nie nauczysz się zarabiać wtedy, kiedy śpisz, to będziesz pracować do końca życia. I myślę, że wiele z nas niestety goni przez to życie. Zostało nam wmówione, wiesz, że możemy tylko sprzedawać swój czas i w taki sposób zarabiać, dlatego chodzimy do prac, pracujemy bardzo ciężko i nie mamy tego takiego przełożenia na większe pieniądze. I dlatego ja, bo ja także byłam w takiej sytuacji, kiedy no słabo zarabiałam, chciałam więcej, miałam ambicje, ale nie wiedziałam, jak po to sięgnąć. Ja też takiego sposobu szukałam i samo inwestowanie na giełdzie było dla mnie totalnym objawieniem. I ja nazywam to bardzo prosto, to jest po prostu zagonienie pieniędzy do pracy dla nas. Czyli to nie tylko my pracujemy ciężko, ale to pieniądze pracują dla nas i dzięki temu mamy ich dużo, dużo więcej.
Aniu, zgadzam się z tobą, czyli uczysz kobiety też budować swój dochód pasywny, czyli kiedy śpimy, tak?
Dokładnie tak. A nie wiem, czy któraś z pań myślała kiedyś o tym, aby mieć właśnie przychód pasywny. Moim zdaniem inwestowanie to jest najszybsza droga, ponieważ wystarczy kupić akcje dobrej firmy, trzymać je, tylko i wyłącznie trzymać je i te pieniądze nam rosną. Więc zobacz, że aby kupić nieruchomość i mieć przychód pasywny, potrzebujemy bardzo duże pieniądze. Aby wydać książkę i na książce zarabiać, potrzebujemy mieć publiczność. Potrzebujemy tą książkę napisać. Natomiast tutaj w odniesieniu do akcji Kupić, potrzymać, pieniądze rosną. To te firmy dla nas pracują, a nie my w tych firmach.
To świetnie, fajnie brzmi, ale bardzo dużo osób, nie tylko kobiet, bo mamy to także tutaj panów i wielu panów, boją się giełdy i inwestowania, myślą, że oj, to jest jak kasyno, że stracą. Ja sama nie mam takich przekonań, ale bardzo wiele osób tak myśli. Powiedz mi, jak to wygląda w praktyce, jak ty obserwujesz, jakie te przekonania są hamujące dla osób, które chciałyby, a się boją?
Cieszę się, że poruszasz temat przekonań, bo one rzeczywiście odgrywają dużą rolę, ale oprócz samych przekonań także brak wiedzy bardzo nas ogranicza. No bo zobacz, użyję takiego przykładu, który myślę, że będzie dużo bardziej obrazowy. Gdybyś chciała sobie sama zrobić pięknie włosy, nie mając w kierunku tego wykształcenia, no to wiadomo, że nie skończyłoby się to dobrze. I w odniesieniu do giełdy jest dokładnie tak samo. Ludzie nie mają wiedzy, jak giełda działa i dlatego mają różne, wiesz, takie dziwne skojarzenia. Myślą sobie, że trzeba siedzieć całymi dniami przed komputerem, myślą sobie, że trzeba stracić najpierw, aby zarobić. No i to generuje strach. To takie myślenie, to wszystko, co nam kiedyś wmówiono, zarówno na temat giełdy, jak na temat zarabiania, to nas bardzo mocno ogranicza. Dlatego ja zawsze mówię tak, boisz się, bo nie wiesz, jak to działa. W momencie, w którym poznasz zasady, stwierdzisz, że to jest banalnie proste, no bo jeżeli potrafisz kupować w aplikacji, na jakimkolwiek miejscu typu Amazon, Allegro, to tak samo będziesz potrafiła kupować na giełdzie, bo my po prostu na giełdzie szukamy wyprzedaży, my inwestujemy w firmy, które znamy na co dzień. Moje pytanie jest takie, kto zna firmę Amazon? Ktoś zna Amazona? Kto używa karty płatniczej typu Visa, Mastercard? No okej, kto używa Google'a? Kto używa Instagrama? To są wszystko firmy, które są potężnymi maszynkami do zarabiania pieniędzy. Trzeba tylko zrozumieć, jak to całe inwestowanie działa. I wtedy nie będzie strachu.
Zgadzam się z tobą, ale dlaczego mimo takich możliwości zarabiania i tych wielu opinii twoich, nazwę to studentek, bo nie uczennic, bo są to zazwyczaj kobiety, panie, zapewne zdarzają się panowie 30-40 plus, dlaczego się za to nie zabieramy?
Mhm. Tak.
Co jest takiego najbardziej blokującego?
Powiem ci, a my po prostu za bardzo pędzimy przez życie i my gasimy pożary i niestety nie zatrzymujemy się i nie zadajemy sobie pytania, czy moje zarabianie działa.
Czy moje liczby mają sens? Bo to takie wychowanie nas w tym, że musimy właśnie mieć niby bezpieczną posadkę i wtedy my będziemy bezpieczne, zbiera żniwo. Wszyscy dookoła tylko chodzą do pracy, tylko pracują gdzieś na etacie. Tam ktoś próbuje się wyrwać z biznesem, być trochę bardziej przedsiębiorczy, no ale wiesz, w jaki sposób przedsiębiorcy też dzisiaj dostają w Polsce, bo te przepisy nie są łatwe. Więc jeżeli ktoś cały czas pędzi i tylko stara się jakoś przeżyć, nam pojechać trochę gdzieś na jakieś wakacje i boi się liczb jako takich, bo ma to takie skojarzenie, wiesz, że zarabianie jest ciężkie i liczby są trudne, no to my nie widzimy rzeczywistości. A ta rzeczywistość często jest dla nas bardzo niekorzystna, bo my przesuwamy pieniądze z kupki na kupki, my godzimy się na to, że wiecznie musimy liczyć, że wiecznie musimy ograniczać same siebie, że nas nie stać. I jest też coś takiego, co mnie przeraża, to, że kobiety trzymają kciuki za to, że jakoś to będzie. Że mają to takie przekonanie, że mnie nic złego nie spotka i że nieważne, że wiesz, mnóstwo kobiet wpada w tarapaty finansowe, że ze mną będzie inaczej. I dlatego ja często mówię, nie warto jest chować głowy w piasek. Warto jest sprawdzić i poprawić to nasze zarabianie, bo wygenerowanie na giełdzie 2, 3 wypłat ekstra w miesiącu, czy też jak dziewczyny piszą po roku inwestowania, że one potrafiły zarobić 200%, one potrafiły odejść z pracy. To są historie, które pokazują, że się da i że panna giełda jest tak naprawdę dla nas świetnym narzędziem do naszych celów.
Zgadzam się z tobą i zgadzam się z tobą, że jesteśmy tak zapędzeni, że nie zatrzymujemy się, dopiero jak trwoga to do Boga, tak to się u nas w Polsce mówi, jak coś się stanie, mamy jakiś wypadek, czy chorujemy i wtedy ja czytając wiele artykułów na temat tego, ile Polacy mają oszczędności, byłam załamana, bo tylko 1 do 2% ma oszczędności w Polsce w porównaniu z Niemcami, którzy mają 18-20% Niemców ma jakieś w ogóle oszczędności, a my Polacy żyjemy tak od pierwszego do pierwszego, jakoś to będzie.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak.
I uważam, że to jest to miejsce i cieszę się, że też to nagranie będzie na Forum Biznesu Polska, bo mam nadzieję, że część z osób się przebudzi i obudzi do tego, że warto zacząć inwestować.
Tak, bo to są zatrważające dane i niestety my same sobie to robimy.
Zgadzam się.
Mm.
Aniu, będąc na forach biznesowych w różnych miejscach, nawet czy to był Nowy Jork, czy to była Wielka Brytania, ale w Polsce już w ogóle nie mówiąc o tym, to czułam się, że byłam mniejszością.
Mhm.
Ja, ta kobieta, nawet jak byłam na wielkiej integracji u Kuby Midela, to byłam jedną z nielicznych kobiet na scenie, bo to jest takie postrzegane jako męskie zajęcie, to inwestowanie. Co ty uważasz na ten temat? Czy to jest właśnie zajęcie tylko dla panów, czy także dla pań?
No widzisz, właśnie mnie to bardzo wkurza, że jest to postrzegane właśnie jako takie męskie zajęcie, że zarabianie pieniędzy, fajnych pieniędzy też często jest postrzegane jako męskie i ja dlatego stwierdziłam, że ja zrobię rewolucję. Że ja pokażę, że kobiety potrafią zarabiać, że kobiety, które mają małe dzieci, potrafią znaleźć czas, żeby inwestować, że kobiety, które, wiesz, gdzieś tam pracują i budują sobie wyjście z tego wyścigu szczurów, potrafią znaleźć czas, że one nawet będąc w pracy wyjdą do toalety i stwierdzą, a tu kupiłam, tu zainwestowałam, tu sprawdziłam, co się dzieje, więc ja myślę, że najwyższy jest czas, aby skończyć z tymi bzdurami, że my jesteśmy mądre, że my potrafimy podejmować świetne decyzje inwestorskie w momencie, w którym my przestaniemy od tego uciekać. Bo gdy odłożymy te wszystkie, wiesz, stereotypy, te wszystkie założenia na bok i zobaczymy, że pieniądze kupują nam lepsze życie, że pieniądze pomagają nam, wiesz, właśnie zbudować tą poduszkę finansową. Ja często mówię, że robimy oszczędzanie poprzez inwestowanie. Konto oszczędnościowe w banku to jest śmiech na sali. Przepraszam bardzo, jeżeli ktoś pracuje w banku, ale to są jakieś żarty, to co nam oferują banki. I dziewczyny potrafią w przeciągu kilku dni zarobić tyle, ile bank oferuje w ciągu roku, inwestując właśnie w bezpieczny sposób. Dlatego nie pozwólcie sobie nigdy wmówić, że zarabianie pieniędzy jest niekobiece. Zarabianie pieniędzy pozwala nam mieć wybór w życiu, móc skorzystać z różnych opcji, nie musieć godzić się, nie musieć udawać kogoś, kim nie jesteśmy, bo po prostu daje nam to wolność.
Też także uważam i myślę, że jeżeli są także panowie, to powinni dbać o to, że ich partnerki też się tym zajmą, bo to jest przyszłość dla nich, dla całych rodzin, dla tych dzieci. A w tych czasach, w których żyjemy, gdzie połowa małżeństw się rozpada, to też dobrze by było, żeby ta kobieta była w pewnym sensie niezależna i dobrze dla niej i dla tego człowieka, który z nią jest, żeby nie czuli się tak zobowiązani, że muszą z sobą być, a nie mogą.
Tak, dokładnie tak. Mężczyzna to nie jest polisa finansowa na życie. Ja jestem za partnerstwem, ale żeby być partnerką, to trzeba zarabiać własne pieniądze.
Zgadzam się z tobą. Aniu, opowiedz nam, jak twoje mądre inwestorki sobie radzą, jak zaczynają inwestować.
O, to jest fajne pytanie, ponieważ zanim się tą mądrą inwestorką stanie, to przechodzi się przez taką falę, co ona opowiada? Nie da się, to na pewno jest nie dla mnie, to na pewno jest jakieś oszustwo, to jest niemożliwe, żeby dało się zarabiać takie pieniądze. I powiem Ci tak, przechodzą dziewczyny przez taką trochę fazę wyparcia, W momencie, w którym ja mówię, policz ile lat pracujesz zawodowo, ile dzięki temu zbudowałaś. I teraz pomyśl, że gdybyś ty tylko chociaż przez 2-3 lata inwestowała, to ty byś dzisiaj nie czytała moich słów, bo ty byś po prostu była w innym miejscu finansowym. Więc na początku mamy tą taką falę, nie podoba mi się to, co ona mówi. Zwłaszcza, że ja mówię, stań się odpowiedzialna finansowo, zacznij zarabiać, bo to ci otworzy drzwi. Później jest taka faza ciekawości, no bo wiesz, widzą te setki opinii kobiet, które mówią zarabiam, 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 życie mi się zmieniło. I to jest takie, kurczę, no skoro tyle kobiet to mówi, to coś w tym musi być, tak? Później jest dołączenie do programu i to jest na zasadzie takiej, ja najbardziej kocham, jak dziewczyny, które są, wiesz, po finansach czy bankowości, one mówią, Jezus, ja dopiero teraz zaczynam rozumieć, o co chodzi w zarabianiu, tak? Więc to jest taki moment, kiedy zaczyna nam klikać, kiedy zaczynamy widzieć, że mamy złe podejście do pieniędzy i że można do tych pieniędzy podchodzić w fajniejszy sposób. Później się pojawiają, wiesz, pierwsze zarobki, pierwsze procenty, dziewczyny nagrywają mi wiadomości, Ania, Ania, zarobiłam po raz pierwszy i to jest po prostu niesamowite. No i później po prostu, wiesz, jest budowanie, tak? Bo dziewczyny startują z różnymi kapitałami, są takie, które, wiesz, mają zaledwie 1000 złotych, żeby zacząć inwestować. Ale nawet z tym 1000 złotych da się pomnożyć. Zajmie to troszeczkę więcej czasu, żeby zbudować niezależność finansową, ale się zbuduje. Bo pracując na etacie, no sorry, 40 lat pracowania i później przechodzimy na emeryturę, gdzie po prostu ja nie wiem, śmiać się czy płakać, bo tych opcji na życie po prostu nie ma. Więc dziewczyny radzą sobie rewelacyjnie. Nawet wczoraj wrzuciliśmy wywiad z Agnieszką, która przez pierwszy rok inwestowania zarobiła 200% zysku. 200% zysku.
Świetnie i Aniu, ja tak czytałam, jak ty to robisz, w jaki sposób się zajmujesz, jak uczysz tę dziewczynę. Sama po gali będę miała więcej przestrzeni, też poduczę się tego, bo ja inwestuję akurat w nieruchomości. Widzę tutaj też Justynę z Diamanti, inwestuję w diamenty, a więc dywersyfikuję tutaj moje inwestycje, ale uważam, że to jest naprawdę fajna forma także inwestowania. Jak to Warren Buffett mówił, don't keep all eggs in one basket, ale akurat na giełdzie, jeżeli ty uczysz bezpiecznych strategii, a widziałam, że są to bezpieczne strategie, można naprawdę zarabiać i też dobrze się bawić.
Tak, ponieważ inwestowanie na giełdzie jest bardzo sexy. I jak dziewczyny czasami lądują na jakimś tam spotkaniu towarzyskim i one zaczynają mówić, zaczynają tłumaczyć, to panowie tak na nich patrzą, wow! Więc my zyskujemy w oczach otoczenia, nie tylko w swoich własnych. Jest to po prostu ekscytujące i fajne.
Super. A jakbyś miała dosłownie w 3 punktach podsumować, dlaczego warto jest inwestować?
Jeden będzie taki trochę żartobliwy.
Mniej prawa manifestowania, więcej prawa inwestowania. Bo jeżeli chcemy mieć więcej pieniędzy, to te pieniądze trzeba po prostu zarobić. To jest mechaniczna czynność. I w momencie, w którym my przestaniemy sobie myśleć, że te pieniądze do nas naturalnie przyjdą, tylko po prostu nauczymy się je zarabiać, to będziemy ustawione na życie. Druga rzecz jest taka, że chyba każda z nas myśli o tym, aby być bezpieczną finansowo. To jest dla nas ważne. Mamy rodziny, mamy dzieci, zależy nam na tym, aby czuć się dobrze w swoim życiu. Żeby dopiero wtedy chyba, kiedy się czujemy bezpieczne, możemy rozwinąć swój potencjał, tak? I giełda to daje. Giełda to daje, ponieważ niezależnie od tego, a jaka jest sytuacja na rynku, czy jest COVID, czy jest wojna, na giełdzie można zawsze zarabiać pieniądze. I moim skromnym zdaniem to takie poczucie bezpieczeństwa to jest coś, co wynika z tego, że my potrafimy zarabiać. Że my wiemy, że niezależnie od wszystkiego my zawsze sobie damy radę, bo te pieniądze zarobić będziemy umiały. I to jest moim zdaniem esencja.
Aniu, dziękuję Ci bardzo, bo poruszyłaś bardzo ważny temat mojemu sercu. Ja zrobiłam taki kurs Kody Obfitości, gdzie mówię o tych przekonaniach, a niestety w Polsce mamy bardzo słabe przekonania co do pieniędzy. Ja wiem, że ty mieszkasz w tej chwili w Dubaju. Tak przewrotnie spoza listy jeszcze jedno pytanie, bo mieszkałaś w kilku krajach.
Dawaj.
Powiedz mi, jak widzisz postrzeganie finansów, pieniędzy w krajach, w których mieszkałaś, poza Polską? Bo u nas oczywiście ludzie bogaci to oszuści, to wynosimy przede wszystkim z domu, z tego przekonania, z tych czasów jeszcze komunistycznych, kiedy każdy miał to samo i każdemu się należało to samo, albo z przekonań takich też czysto katolickich. Ja tutaj nikogo nie neguję, ale że warto być, lepiej być ubogim niż bogatym, lepiej skromnym i tak dalej. A to jest wszystko bzdura i uważam, że warto też zastanowić się, jakie przekonania nosimy i wynosimy z tego domu. I chciałam się spytać, jakie właśnie przekonania widziałaś w innych krajach? Czy były podobne, czy trochę inne? To mnie zastanawia. A byłaś w kilku krajach, wiem, że mieszkałaś.
No tak, bo ja sobie kiedyś wymyśliłam, że ja chcę mieć tą wolność, aby móc mieszkać w każdym kraju, który ja sobie tylko wymyślę i być w stanie zarabiać. I taką, myślę, że fajną historią otwierającą dla mnie oczy był wyjazd do Irlandii, ponieważ gdy wyjechałam do Irlandii, to dotarło do mnie, że to, co ja uważałam za normalność, to była choroba, to był stan chorobowy i to właśnie takie myślenie, że mężczyzna ma się mną zająć, Tak, kiedyś tak myślałam, przyznaję się. To takie myślenie, że jeżeli będę chciała więcej zarabiać, to komuś zabiorę. Nieprawda. Pieniędzy jest bardzo wiele. Nikomu się nie zabiera. A też takie myślenie, że ktoś mnie nazwie materialistką, tak? No ale prawda jest taka, że pieniądze są narzędziem. Pieniędzmi płacimy za to wszystko w życiu, co jest nam potrzebne. Dach nad głową, edukacja dla dzieci, pomoc dla rodziców. No, gdy mamy pieniądze, to nawet starzejemy się wolniej, prawda? Śpimy lepiej, mamy mniej stresu, stać nas na wszystko tak naprawdę lepszej jakości. Więc ten temat przekonań, Irlandia była dla mnie taka bardzo otwierająca oczy. A teraz, kiedy właśnie pomieszkuję sobie, bo ja mieszkam pomiędzy Hiszpanią a Dubajem pół na pół roku, to w Dubaju po prostu zarabianie jest tak oczywiste, że kobiety po prostu muszą zarabiać pieniądze, no, bo to jest naturalne, tam nawet nie ma pytania typu, że czy powinnam, czy ktoś mnie nie oceni, no jesteśmy dorosłe i zarabiamy pieniądze, więc oni tam po prostu w ogóle nie mają tego filtra.
To jest ciekawe, bo nam się wydaje, że akurat te kobiety w Dubaju leżą, pachną i korzystają z tych milionów szejków czy miliardów, <laughs> a tu jest inaczej.
Niektóre pewno tak, słuchajcie, jeżeli ktoś jest skłonny zapłacić cenę w postaci kontrolującego szejka, który nie pozwala, wiesz, pokazać kawałka ramienia, no to jak najbardziej, ale ja mówię o świadomych kobietach, ja mówię o kobietach, które znają swoją wartość i które chcą być niezależne finansowo, a niezależne finansowo od kogoś.
Świetnie. Aniu, i ostatnie przesłanie dla naszych widzów Forum Biznesu Polska. Co chciałabyś przekazać i dla naszych tutaj dzisiaj gości i gościń, które słuchają nas?
Przesłanie mówisz, Powiem tak, moja historia była paskudna. Tak jak wspomniałaś, że wyrzucono mnie ze szkoły, wszyscy mnie przekreślili i ja nienawidziłam sama siebie. Ja uważałam, że totalnie dałam ciała i że ja już pewno w życiu nic nie osiągnę. Ale w tej takiej trudnej sytuacji ja miałam do wyboru. Ja mogłam zdecydować, że ta sytuacja mnie totalnie pociągnie w dół i ja rzeczywiście pozwolę, aby czyjeś opinie mnie przekreśliły. Ale mogłam także powiedzieć sobie, że ja właśnie dzięki temu, że upadłam tak nisko, ja z tego wyjdę. Ja tą sytuację wygram. I mówię to po to, aby każda osoba, która nas słyszy i która ma jakąś trudną sytuację, albo ma masę zaniedbań finansowych, albo ma takie totalne wtopy, gdzie po prostu aż jej skóra cierpnie, jak o tym myśli i myśli też o tym, że miałaby to wyprostować. Nie róbcie sobie tego, odetnijcie to grubą krechą. Pamiętajcie, że naprawdę od was zależy, jak daleko w życiu dojdziecie. Że jest w was potencjał, który jak zaczniecie go podlewać, który jak skonfrontujecie te wszystkie ograniczające bzdury w głowie, rozkwitnie i naprawdę zbudujecie życie na własnych zasadach. Życie, w którym będziecie wymiatać, życie, w którym będziecie mieć swoją własną wizję szczęścia.
I tego właśnie kobietom życzę, aby mogły żyć na własnych zasadach, a do tego są potrzebne pieniądze.
Dziękuję, Aniu, weszłaś w głęboki flow i bardzo mnie to cieszy i dziękuję Ci za to przesłanie i za ten ciekawy wywiad, bardzo treściwy, bardzo konkretny. Jeszcze raz dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie bycia naszą tutaj kobietą, która robi rewolucję finansową z okładki Women Power Polska. Jeszcze raz zapraszamy na nasze stoisko. Możecie dzisiaj kupić właśnie te egzemplarze, a najprawdopodobniej od grudnia będzie już dostępny w Empikach w całej Polsce. Tutaj uzgodnimy za nią od kiedy, bo magazyny są przez 3 miesiące, będziemy zimą na święta.
Tak, a ja zapraszam na bloga Kobieta Zarabia, gdzie wytłumaczę tak po prostu, w prostych słowach, jak pogonić te wszystkie bzdury w głowie i zacząć zarabiać pieniądze.
I polecam, kochani, ja tutaj ekspert od marki osobistej firmowej, macie telefoniki, polubcie,
Tak, mądra inwestorka na Instagramie, zapraszam.
Mądra Inwestorka na Instagramie. Moi drodzy, a więc dziękuję Wam bardzo. Aniu, bardzo Ci dziękuję i